Siemanko mordeczki. Mam tutaj blister. Blister Sun and Moon Lost Thunder Pokémon Trading Cards Game. Blister zawiera 3 saszetki plus jedną kartę promocyjną. Wybrałem Altairę. Łącznie 31 kart. Użyję do tego swojego składanego nożyka, ponieważ najłatwiej mi będzie tutaj przeciąć właśnie ten plastik i nie uszkodzić kart. Ok. Otwieramy. I tak, mamy 3 boostery Lost Thunder po 10 kart. Mam tutaj też kod oczywiście na te karty. Jednak sobie zachowam, ponieważ czasami grywam w Pokémon TCG. I jeszcze mamy tutaj żeton z Ho-Ohem. Ho-Oh piękny. I karta. Muszę teraz uważać, żeby jej bardziej nie pognieść, bo już jest troszeczkę pognieciona. Niestety już była takie, nie fabrycznie, tak po prostu dostałem. Zobaczcie, niestety jest trochę zgięta. Piękna Altaira w wersji holo. Też całkiem mocna karta. Ok. Zaczynamy od pierwszej paczki. Ok. I nie wiem dokładnie, ile mam tutaj przełożyć tych kart. Tu mam kody, także sobie zostawiam. Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że cztery. Tak, cztery, bo już tutaj widzę kartę energii, a właśnie w tych angielskich to właśnie karta energii powinna być pierwsza. Jest to karta energii psychicznej. Kolejna karta Pupitar. Zwykła karta Pupitara. Counter Gain.
Kolejna karta to Ariados. Taki pajęczak. Nie wiem, jak się czyta dokładnie nazwę tego Pokemona, ale jest napisane Bruxish. Bruxish, nie wiem dokładnie. Dedini, chyba tak to się czyta, nie wiem. No taka elektryczna mysz. Po prostu kolejny Pikachu. Mamy Cyndaquila, Wurmpla, Poplio, nie Popilo, Poplio. Naszą kartą holo jest Chansey, full holo i Suicune GX, piękna full holo karta, jeszcze bardzo mocna w dodatku. I to właśnie legenda. Legendarna bestia z drugiej generacji. Także mamy już naprawdę idealnie. Pyk. Teraz jeszcze kolejna paczka. Ok, nie podglądaj, Tomo, nie podglądaj. Ok, jest oczywiście, są kody i teraz raz, dwa, trzy, cztery. Maszerują oficery. Mamy kartę energii roślinnej. Przyda mi się, bo mam całą talię roślinną, także kolejna energia roślinna na propsie. Fairy Charm. Nie wiem, co to dokładnie za karta jest. Pokémon Tool, czyli prawdopodobnie to, co się daje Pokémonom. Mój angielski trochę jednak zardzewiał, więc nie będę próbował nieudolnie tłumaczyć. Mamy Ninjaska. Fajny Pokémon szerszeń z trzeciej generacji. Magearna, nie wiem, jak to się czyta.
Tak wygląda. Magearna się pisze i to jest typ stalowy. Kolejny Pokémon Durant się pisze, nie wiem, jak się czyta. Możliwe, że to jest ewolucja albo preewolucja tego poprzedniego. Nie znam akurat tych Pokémonów. Za to następnego bardzo dobrze znam. Elektryczna owieczka Mareep. Proszę bardzo. I następna karta to jest Phanpy. Ładna karta Phanpy'ego. Taki, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tutaj jest tak jakby z włóczki. Mamy kolejną kartę Nincada, czyli poprzednia ewolucja Ninjaska. Kolejna karta to jest Marill. Mareep w wersji holo, full holo. I mamy kolejną legendę. Jest nią Heatran. Pokémon stalowo-ognisty. Tutaj jest jako ognisty, ale tak naprawdę ma dwa typy. Heatran jest Pokémonem z czwartej generacji. Nie grałem akurat w te gry na konsoli, ani na emulatorze, ale no właśnie. Gram w Pokémon Go, gdzie mam oczywiście tego Pokémona. Dobrze. Teraz ostatnia paczka. Już widzę jednego Pokémona, ale najpierw kody. Kody sobie zachowuję, bo gram czasem w wersję elektroniczną tej karcianki. Raz, dwa, trzy, cztery. Ciach, przekładamy, patrzymy, co my tu mamy. Energia psychiczna. Skiploom.
Pinsir. Fajnie wygląda ta karta, bo jest Pinsir w lesie. Kolejna karta. Grovyle. Karta, którą już wcześniej widziałem, bo była na samym szczycie. Kombi. Pokémon Plaster Miodu. Kolejna karta. Litleo. Mam nadzieję, że tak się czyta. Jak nie, to mnie poprawcie oczywiście w komentarzach. Cutiefly. Tego Pokemona nie znam. Kolejny. Hoppip. Następny jest jeden z moich ulubionych Pokemonów. Eevee. Kartą Holo jest Ralts Full Holo. I jako rarka Wobbuffet. Szczerze, najbardziej się cieszę z Heatrana. I najbardziej, bardziej od tej Altairy, którą wiedziałem, że dostanę. To oczywiście Suicune. Suicune GX. Piękna karta, naprawdę. Zobaczcie, jak błyszczy. Naprawdę wygląda ślicznie. Także, no cóż, trzymajcie się, wielkie pozdro i piona!